Zadanie. Ilustracja przedstawia wycinek układanki puzzli. Oblicz wymiary lewego górnego puzzla, korzystając z danych na rysunku. Tutaj strzałką trzeba obliczyć wymiary szerokości i wysokości lewego górnego puzzla. Dodatkowo widzimy, że każdy puzzle jest zbudowany na planie kwadracika, czyli tutaj ma szerokość powiedzmy x i wysokość też x. No i w niektórych miejscach tutaj mamy taką wypustkę, nazwijmy to migdałkiem, trochę mi to przypomina migdał. No a tutaj mamy wklęśnięcie, taki migdał wklęśnięty. Ok, no i co tutaj trzeba zauważyć? Skoro sobie tę szerokość puzzla, ale bez tych migdałków oznaczyłem przez x, no to sam migdałek, ta wypukła część albo ta wklęsła, no to niech ona też ma jakąś tam długość, powiedzmy y. No i teraz zauważmy, jak rozpisać daną szesnastkę. Tu jest x, tu jest x, a tutaj wystający migdałek, czyli y. Więc mamy 2x i dodać wystającą część y i to jest 16. W podobny sposób możemy rozpisać dziewiątkę. Stąd dotąd mamy x, no i wystająca część, czyli x plus y równa się 9. No i zgadza się, w szkole podstawowej na chwilę obecną układów równań nie ma, a to w zasadzie jest układ równań, ale bardzo prosty, więc to jest dopuszczalne, ale my zresztą możemy to zrobić za moment bez nawet tych dodatkowych symboli, bo tutaj dodatkowym symbolem jest y. Ponieważ my tutaj zauważamy, że x plus y, te dwa symbole razem, zobacz, te dwa symbole razem to dziewiątka. Więc te dwa symbole razem to dziewiątka. No to co trzeba dodać do dziewiątki, żeby wyszła szesnastka? X będzie równy 7. Jak siódemkę sobie tutaj wstawimy, tak, do tego drugiego równania, 7 dodać y równa się 9, no to 7 dodać 2 to 9. Już mamy nasze x i y. Więc przejdźmy do tego puzzla wskazanego na rysunku. Otóż tutaj wysokość to był x, tak? Więc to jest po prostu 7 i koniec. Teraz szerokość naszego puzzla, no to mamy tutaj w środku jednego x, no i te wypustki, te nasze migdałki, czyli dodać 2y. X dodać 2y, zamiast x wstawiamy siódemkę, 2 razy 2, no bo y to 2, 7 dodać 4, 11. Zróbmy to zadanie drugą metodą. Otóż zauważamy, że nasza szesnastka, która jest zbudowana z tych elementów, co widzimy, tak? Szesnastka To jest szerokość puzzla, szerokość puzzla i wypustka. I tutaj też mamy szerokość puzzla, szerokość puzzla i wypustka. Czyli ta szesnastka to jest x plus 9. Na rozwiązanie tego równania to jest proste, to jest 7, tak? Ale jeszcze raz przeanalizujmy. Tutaj masz szerokość puzzla, szerokość puzzla i wypustka, nasz migdałek. I tutaj masz podobnie szerokość puzzla, szerokość puzzla i migdałek. Czyli tutaj te odległości są równe, więc szesnastka jest równa x-owi plus 9, co zapisaliśmy w bardzo prosty sposób. I tutaj ominęliśmy tego paskudnego y, więc już w końcu napiszmy odpowiedź. Wysokość puzzla to 7, zaś jego szerokość to x plus 2y, czyli 11.